Cześć, siemano, z tej strony Dawdor, witam was w kolejnym odcinku, pierwszym z serii z Minecrafta, z RLCrafta, czyli modyfikacji, która daje dużo mobów, dużo wszystkiego. Zaraz w ogóle zobaczycie, pokażę wam. Nazwijmy sobie jak świat, odcinki. Generalnie jestem trochę chory, więc mam zatkany nos cały i mój głos brzmi jak, nie wiem, jak clown, ale dobra. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Jest to jedna z najtrudniejszych modów w Minecrafcie, jeden z najtrudniejszych modów. Daje <coughs> Boże, mój głos, dobra. Daje smoki, dużo eku, wszystkich jakichś nowych broni, dużo mobów. Łatwo jest tutaj zginąć, więc czemu zrespiłem się we wodzie? Nie mogę pływać, dobra, czyli giniemy od razu, bo już to widziałem. Nice. Czekajcie, w ogóle pozwoli mi się ta gra zespawnić. Dobra, jestem. Jak widzicie, jest to w ogóle inny Minecraft, nie jest taki jak Minecraft normalny. Jest tu pełno nowych rzeczy. Nie wiem, zrespiłem się w jakimś gównie. Co tu jest? Nie, dobra, tam jest jakiś mob, nie chcę tam iść. W sumie zabiłem sobie owieczki, tylko nie wiem, czy to gówno po mnie nie idzie. W tym jest problem. A jak po mnie przyjdzie to gówno, to ja ginę. Od razu. Coś tam słyszałem o tej gierce, trochę coś tam oglądałem u innych zagranicznych youtuberów, ale nie wiem za dużo. Więc może być problem. Na początku na pewno gravel się przyda, z niego wypada właśnie flint. Tego flinta będziemy potrzebować dużo. No dobra. Zbierzmy sobie, jak to się nazywa? Rozwalmy sobie liście, żeby wydropiły nam patyki. Zbieramy generalnie te itemy, nam dropią, zbieramy je albo shiftem, albo musimy na nie kliknąć prawym przyciskiem myszy, dobra. Jeżeli w ogóle chcecie poradnik, jak pobrać tego moda sobie do Minecrafta, to mogę go wam zrobić. Dobra, mamy 4 patyki, możemy sobie teraz tego zrobić. Ale coś nie działa. Się zepsuło, nie wiem czemu nie działa. A dobra, wiem, jestem głupi. Dobra, czekajcie, jeszcze musimy znaleźć jakiś kamol. Bo tu jest w ogóle dużo grave. A, dobra, nie wiem, czekajcie. Musimy się wbić gdzieś w ziemię. Bo nie widzę tutaj stone'a w ogóle. Dobra, mamy stone'a i teraz trzeba zrobić tak, pokażę wam. Tutaj rozwalamy sobie to. Zbieramy, mamy małego flint sharda. Z tego gówna możemy sobie szybko wykraftować flip knife'a. Słyszę jakieś gówno. Czy to są... Nie wiem, co to jest. Tam jest smok, bo już widzę to gówno, tam jest smok. Ja nie chcę tam iść.
Teraz z tego gówna możemy sobie pozbierać takie oto z rośliny wypadające rzeczy. Dobra, na razie sobie zrobiliśmy jedno, ale widzę, że to już będzie za mało. Jeszcze trochę tego gravel trzeba będzie pozbierać. Dobra, mamy to. Ale ja się tam chyba... Czekajcie, tu mogę sobie prawie pozbierać jeszcze. Dobra. I tak, możemy tutaj zrobić... Czekajcie, jak to było? Możemy sobie tutaj sprawdzić. Tool. To już w normalnym craftingu się robi, a maczetę, siekierę robiło się tyk, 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 dobra. Czy się robiło ją tak, czekajcie, tak. A, jeszcze coś, czekajcie, musimy najpierw sobie skraftować takie liany, nie wiem, jak to nazwać. Dobra, skraftujemy sobie te liany, damy ją tutaj. Tak i tak, mamy, dobra, możemy sobie teraz ściąć drzewo. To jest dobre miejsce, żeby się osiedlić, tak mi się wydaje. Tylko teraz, tak, stnijmy sobie drzewo. Drzewo ścinają bardzo realistycznie, zaraz zobaczycie. Tylko żebym tym drzewem nie dostał w mordę, bo już tak raz zrobiłem. Okej, drzewo spada. Dostajemy pyk, wood. Tego nie robimy tak, niestety. Trzeba zrobić tak. Oto. Kładziemy prawym i wypadają nam deski. Tak, zróbmy sobie trochę desek. Szybko, póki noc się nie zbliża. No i dobra, mamy deski, możemy zrobić sobie crafting. Zetnijmy jeszcze sobie jedno drzewko w sumie. Siema świnki, za was pozabijam. Zbierzmy trochę flinta i zrobiłbym trochę kos. Tych, które rozwalałem właśnie te liście, żeby zrobić wełnę, bo z tych główienek da radę zrobić wełnę. No dobra. Czekajcie, teraz byśmy musieli sobie właśnie pozbierać trochę tego, żeby nam powypadało te flinty. Nic tam nie wypada na razie, ale dobra, trzeba próbować. Najgorszy jest początek w tej grze, naprawdę początek jest taki przesrany, że to jest... Wypadł nam jeden, naprawdę jeden. Dobra, jeden zawsze coś, trzeba szybko to ogarnąć, póki nie ma zmroku. Tutaj... Okej, mamy to. Mamy 4, dobra, zróbmy sobie... Myślałem, że to jakieś gówno biegnie, ale... Zróbmy sobie dwie.
Dobra, i teraz... Jezus Mario! O, shit! No i chyba giniemy, tak mi się wydaje. No. No, no way, że my zginiemy teraz. Dobra, jakoś przeżyliśmy, ale tam jest... Nie, no to teraz zginiemy na bank. Ale nie fart, ja pierniczę. Nie wiem, bo jedzenie nic mi nie da, bo to tak nie regeneruje HP. Zrobimy sobie świnkę. Chcielibyśmy zrobić bandaż, a bandaż jest... Bandaż. Okej, nie jest taki trudny, ale... Szybko stawiamy sobie tu crafting. Tak, tak. I co tu było? Patyk? Nie pamiętam, co tu było. Mamy dwa bandaże, dobra. Okej, przytrzymuję sobie na głowę i to tak się zakłada? Tak. No dobra, ale to nic nam nie dało. Okej. Nie wiem, czy tam coś daje w ogóle. Okej. Uspokoiło się, dobra, jest lepiej. Jak widzicie, gra nie jest łatwa. Ni cholery. Jeszcze trzeba będzie wodę znaleźć. Nie wiem, czy tutaj... Co ja miałem w ogóle zrobić? Teraz wybiło mnie to z rytmu. Miałem zrobić sobie łóżko chyba. Tylko boję się, że znowu wyskoczy mi jakaś wielka roślina z... Nie wiem, znikąd. Dobra. Zbierajmy to szybciutko. Okej. Trochę tego mamy. Teraz tak. Zróbmy sobie... No szybko się zabiję tą... Dobra. To nam dawało... Jakieś podświetlone gówno tam jest szkielet. Szkielet mnie nawet też zabije na hita, więc... Nie wiem, co mam zrobić. Uda nam się skraftować łóżko. Czemu nie da się? Bedy. Albo muszę... Nie, no muszę mieć chyba białą. Naprawdę muszę mieć białą wełnę. Okej. Jakaś owca idzie podejrzana w moją stronę. Nie wiem, co to jest, ale... Dobra. No zawalajmy to.
Ja stąd spieprzam chyba, to jest złe miejsce, żeby się osiedlić. Tylko nie wiem, w którą stronę w ogóle. Wielkie dupne drzewo, to jest zły znak. Może się wkopmy tutaj na razie. I czekajcie, jeszcze było tutaj jakieś kilof. Kilof się robiło, tak. 4 mam. Mam 2, auć. Dobra, może zapiszemy sobie najpierw spawna, żebym ja w ogóle tutaj przeżył jakimś cudem. I na tym może zakończymy. W następnym odcinku zobaczymy, co się stanie. Ale dobra, na razie jeszcze nie ma nocy, nie muszę spać, więc ogarniamy, jak to zrobić, żeby przeżyć. Dobra, wszystko już mnie dyga, ale no dobra. W tym momencie nie możemy zrobić nic. Bez kitu nie możemy zrobić nic. Mogę spróbować się tu wkopać, ja tak będę musiał iść po flinta, żeby zrobić kilof. Okej, śpimy. Zobaczymy, czy uda się zasnąć, przeżyć. Dobra, jeśli rodzimy się z full HP, jak się wyśpimy, dobry znak. Okej, czyli mamy w miarę git. Teraz idziemy może poszukać flinta, co? Znajdziemy go. Trzeba jeszcze wodę znaleźć, bo bez wody też tak średnio. Nie wiem, czy to nie jest złe miejsce, żeby się tutaj osiedlać. Tam widzę wodę, ale czy to będzie dobry pomysł? Dobra, pijemy brudną wodę, bo brudną, ale mamy. Nie wiem, czy to był ten potwór, który chciał mnie zabić 300 razy, ale chyba go nie ma na razie. Dobra, póki go nie ma, kopiemy. Albo w sumie, ja się na razie z wami żegnam. Zobaczymy się w następnym odcinku z tej serii. Dzięki wam za oglądanie. Zostawcie suba z dzwonkiem i lajka. Widzimy się w następnym odcinku. Yo, yo.